Cześć, za nami ciekawy tydzień, znowu dość fajna zmienność, duża płynność, sporo pump and dumpów, na których się skupiłem, czyli w zasadzie kontynuacja tego, co mieliśmy w pierwszym tygodniu stycznia. Na początek dwie spółki, bo tak miałem swoje plany na ten rok, czyli zwiększyć też liczbę zagrań na longach. Pokażę tylko taki przykład tego, co, co mnie interesuje, jeżeli chodzi o, o granie longów, że nie jest to typowy pump and dump. Jest to pump and dump, który po prostu bardzo szybko, tak jak został wybity, bardzo szybko wróci, chociaż chwilowo może się wydawać, że on wróci. I takimi przykładami na przykład w zeszłym tygodniu było C P A H, tak jak tutaj widzimy, czyli wydawałoby się, że po tym wzroście tutaj powrót już może być po wszystkim, a tu widzicie, jak tak naprawdę do końca sesji spółka wyciągnęła, czyli z niecałego dolara ruch na cztery i pół dolca, bardzo mocny. I drugi typ, drugi przykład spółki to A G T C. Podobnie. Pomijam już newsy, bo na tych spółkach nie musi być tak mocny news, chodzi o to, jaki wolumen się pojawił. I tu ponownie jakieś tam wybicie jeszcze w późnym postmarkecie, wczesny pre-market na bardzo małym wolumenie, wyjazd do ośmiu dolców, powrót na rejony pięciu, wyjazd do siedmiu, powrót gdzieś tam w rejony pięciu, sześciu dolarów, znowu podbicie pod siedem. Wydawałoby się, że tu już mocne zgaszenie, powrót poniżej sześciu dolców i w dalszej części sesji wyjazd na blisko dziesięć dolarów. I to są typy spółek, które w tym roku też mocno chce się nastawić na granie, czyli nie jakby przeważająca liczba zagrań tylko na shorty, ale również longi. I w skrócie, czemu takie spółki, a nie inne? Ja na takich spółkach obserwuję wolumen, jaki jest w premarkecie. Jeżeli wolumen w premarkecie jest na poziomie lub większym od free floatu spółki, to na takich spółkach statystycznie nie skończy się ruch już w premarkecie, nie będzie bardzo szybkiego fadingu, zejścia, czyli, czyli wybicie i zejście tam, gdzie praktycznie spółka skończyła, tylko może się podziać coś więcej. Natomiast potrafi robić takie mocne shake'i, jak tutaj widzimy, które generalnie jak ktoś chciałby budować to pod V WAP, to może pomyśleć, że zeszliśmy pod V WAP, większy wolumen, podbicie i znowu gdzieś to powinno tak sobie zjeżdżać, jak, jak na tym backside, który zwykle pokazuję, jest. Natomiast zupełnie inaczej to wygląda, gdy ten wolumen, tak jak mówiłem, w premarkecie jest na poziomie floatu, free floatu spółki, to się zupełnie inaczej kończy, więc to jest powiedzmy styl z-, zmienności spółek, które na ten rok na nich chce się skupić. Dotychczas przede wszystkim takie spółki grałem na shorty, ale dnia drugiego, trzeciego lub ewentualnie w drugiej części sesji, jeżeli gdzieś jakiś pojawił się potencjalny news. Ale zwykle to jest drugi, trzeci, czwarty dzień od wybicia, gdzie ja zaczynam na takich spółkach bardziej shorcić. No dobra. <clears throat> Miniony tydzień obfitował jak zwykle w sporo, w sporo pump and dumpów prostych do zagrania i w sporo zagrań takich pod, pod bardzo, bardzo dużą zmienność i to niekoniecznie. Oj, kurczę, no tu na I N P X już Wam tego aż tak nie pokażę, bo niestety, ale yy, tam się akurat reverse split pojawił i, i mieliśmy już zmianę ceny z kilkudziesięciu centów na blisko dziewięć dolarów. Mm. Tutaj zanim ona jeszcze, zanim ona jeszcze doszło do reverse splitu, to, to pokazywałem zagrania chyba na ostatnim tym filmie też o budowaniu pewności siebie. To akurat o I N P X mówiłem, to może, może polecam, żeby sobie na ten film spojrzeć. Natomiast z zagrań, zagrań, które miałem w zeszłym tygodniu live, mocne wybicie w premarkecie na słabym wolumenie, no i tutaj jakiś tam dolar ruchu wzięty. W drugiej części podbitki w zasadzie tutaj wszędzie grane po jakieś czterdzieści pięćdziesiąt centów grane. Nie, nie jest to jakiś Bóg wie jak mocny ruch. N I O. No spółka, gdzie tam ostatnio wspominałem cztery trzydzieści, że bardzo ważnym poziomem była. No i tutaj również zagrania z premarketu, shorty, wyjścia na mocniejszej, że tak powiem, wolumenie. Tu longi w, po przebiciu cztery dwadzieścia z wyjściem. To jakieś scalpingowe jeszcze we wczesnym bardzo premarkecie, bo to gdzieś koło godziny siódmej rano. O. A tu z takich ciekawszych zagrań Apex. <clears throat> Spółka po otwarciu, na niej był jakiś newsletter. Newsletter, czyli jakiś z trading roomów popchał spółkę. Newsletter miał miejsce gdzieś w okolicach dwójki. Mocne podbicie od razu. Przyszorciłem i wychodziłem na pierwszej reakcji, takiej mocniejszej, bo zakładałem, że po, po jakimś wzroście wolumenu, jak tak jak tutaj widać, może jeszcze gdzieś ten kurs podciągnąć. Kurs spadł pod V WAP, doszedł do V WAP ponownie, więc przyszorciłem i tak naprawdę trzymałem sobie to e, przez jakąś kolejną godzinę, czy tam półtorej mniej więcej do, do wyjścia z pozycji. Też takie typowe zagranie na pump, pump and dump. Teraz A P O P. A P O P była to bardzo ciekawa spółka, na której był bardzo słaby news, jeżeli chodzi o, o, o to, o to co, co tam miało miejsce. Zagrałem tutaj, może, może to będzie sensowniejsze chyba, żeby pokazać. O, tak. Na niej wejście moje zaczęło się, pierwsze było tutaj, w rejonach cztery osiemdziesiąt. I ona już była wtedy po ruchu tak naprawdę z dwa czterdzieści na cztery osiemdziesiąt, więc sto procent na newsie, który nie powinien <laughs> mieć moim zdaniem więcej niż może pięćdziesiąt centów. Ale kurs został, został wybity, więc szybko tutaj widać było, że wychodziłem z pozycji. Ponowne wejście w shorta z zyskiem.
I tu ponownie budowałem pozycję na shorta, ale wyszedłem z niej. Widać, widziałem, że tam jednak FOMO dalej jest duże, nakręcane są na wszystkich roomach i tak dalej, więc nie było co to trzymać. Po wybiciu w, w okolicy ośmiu dolarów zacząłem ją sobie shorcić. Tak jak tutaj widać, short, short i dobranie. I zacząłem z niej wychodzić e, zgodnie z tym, co tutaj widzicie, rejony pięć sześćdziesiąt mniej więcej. Czyli fajny ruch, bo e, okolice tam, najlepsza część tam wzięta około dwa przecinek cztery dolara, więc bardzo fajnie. E, na drugim koncie również na niej tradowałem. Tu, o właśnie, bo to, to jeszcze może szerzej tu, żeby to było widać, to co, co na pierwszym koncie pokazywałem. Tu były te najmocniejsze moje shorty wraz z dołożeniem i autowałem częściowo, tak jak tutaj widzimy. I później ponownie zacząłem dobierać do pozycji, tutaj i tutaj. I wychodziłem praktycznie całą tą resztą, która mi została i co podobierałem w rejonach cztery trzydzieści. E, świetna, świetna pozycja. E, tak naprawdę ogłosili później chyba na niej offering i ona już jest w tych okolicach trzech dolarów, czyli tak naprawdę tam, gdzie powinna się znaleźć. Więc typowy taki pump and dump tutaj był, ale na bardzo fajnym wolumenie, bardzo duże FOMO i czasami większy niż się można spodziewać wyjazd. E, tu moje zagranie z drugiego konta jeszcze, bo na tym drugim, pierwszym mi podskoczyły bardzo mocno opłaty, jeżeli chodzi o shorty w górę, tam nie wiem, z czterystu dolarów na jakieś pięćset pięćdziesiąt, tu jeszcze miałem trochę tańsze, więc tutaj też jak widać pierwszy short z drobnym zyskiem wyjście i tu już zacząłem dokładać, znaczy dokładać, budować już pozycję na krótkie, czyli rejony mniej więcej siedem sześćdziesiąt, siedem osiemdziesiąt, siedem czterdzieści. Częściowo powychodziłem tutaj, czyli to jest rejony pięć siedemdziesiąt, pięć sześćdziesiąt. Nastąpiło podbicie zaraz po otwarciu. Często tak bywa, że na, na trading roomach jakby podbijają na, na takich już mało znaczących, znaczy mało znaczących, może spółkach, które nie do końca ma-, powinny mieć taką moc, jaką mają. Więc jeszcze jakiś newsletter tutaj podbił, no i zacząłem sobie tutaj wychodzić z tego, co, to, co dobierałem. I później ponownie dobierałem, bo to jest taki scaling in i out, czyli częściowo dobieram na podbiciach, później jak on, kurs spada, wychodzę częściowo, nie całościowo i znowu sobie dobieram na podbiciu. Więc znowu tu podbicie, tu po, częściowo wychodzę i kiedy ona w rejony pięć dwadzieścia ponownie podbija, tu od groma było ukrytych, to ponownie zacząłem sobie shorta, short, pozycję na shorta budować i wyjściem pomiędzy cztery sześćdziesiąt a jakoś cztery trzydzieści z tej, z tej pozycji, więc tutaj na dwóch kontach grałem, świetna naprawdę sesja. Z takich jeszcze podbić, no to tutaj D P W też tak naprawdę trochę pod, pod zmienność na bitku poszło. Pierwszy jakiś short, który wziąłem, szybko wyszedłem, bo za duża moc była i zacząłem już od rejonów dwa dwadzieścia budować tą właściwą pozycję na cofkach dobierana i wychodziłem z niej w rejonach z dolar dziewięćdziesiąt, dolar osiemdziesiąt, tak jak tutaj widać.
To jest dobry też przykład takiego typowego newslettera. Nic się na spółce nie dzieje, nędzny wolumen, nagle następuje podbicie, nie ma żadnego newsa. No i tutaj tak jak widać, otwieram pozycję, dokładam wyjście, podbitka następuje, znowu sobie dokładam do shortów i tu tak naprawdę czekam na, na różnych poziomach na, na wyjście. Na tyle, na ile ta spółka pozwala już później na wsadzenie jakiejś tam większej płynności. T N X P też fajna, ciekawa spółka. Ma historię tego, że potrafią ją bez powodu powybijać. No i tutaj po otwarciu miałem shorty, ale bardzo mocno były bronione bidy, więc out. Kurs podbił w rejony dwójki, gdzie, gdzie tam wcześniej jakieś opory były, więc przyszorciłem, ale wtedy też się dowiedziałem, że tam jeden z trading roomów pcha ten kurs, zaczęli go kupować, więc po, po tak naprawdę chwili out. I kiedy tu już się tak naprawdę wystrzelali, zaczęły się te ruchy na tak zwanym backside, no to zacząłem brać już na, na pozycję na shorta. Dobieranie drugie, dobieranie trzecie, czwarte i od rejonów dolar osiemdziesiąt do tak naprawdę dolar gdzieś sześćdziesiąt sześć wychodziłem z pozycji, więc też fajnie tutaj bardzo ciekawy ruch złapany. C L V S lubię czasami sobie szukać po mocnym trendzie, ona ruszyła tam z dziewięciu chyba dolarów tego dnia i w rejony, w okolicach na trading roomie też u siebie mówiłem, w okolicach jedenaście dwadzieścia, że zaczynam budować shorty z ryzykiem do chyba jedenaście trzydzieści, bo moim zdaniem to już jest na tą chwilę wszystko, co ona pokaże po bardzo mocnym trendzie. Tam generalnie bazowałem na taśmie, gdzie dużo się odświeżało. No i tu fajne też, to, to może się wydawać mało, ale tak generalnie złapane gdzieś czterdzieści centów ruchu też jest fajne, tym bardziej jeżeli weźmiemy pod uwagę, że szybki to był ruch, więc człowiek się, <laughs> nazwijmy to, nie namęczył i tu out. Dobra, z takich jeszcze typowych, typowych zagrań. Aha, na Scyksie też czekałem generalnie od początku sesji tego dnia, bo było widać, że tam rejony dziewięćdziesiąt sześć centów, one są ważne. Jeżeli pękną, kurs powinien podbić. I też na, na Twitterze czy, czy pisałem, że to, to warto, warto obserwować. No i zacząłem budować pozycję, to akurat pozycja na longi, więc generalnie to się u mnie też rzadko zdarza, jak <laughs> widzicie. Ale tutaj jak widać, trzy wejścia dobierane, fajnie trend zaczął się budować. Kiedy lekko ten trend się podbił, to powychodziłem w okolicach dolar dwadzieścia i tak naprawdę ona wróciła później z powrotem, więc, więc dobry, dobre założenie co do, co do zagrań. Na W A F u miałem dużo wejść. Może tak, a pokażmy w sumie na tym. Generalnie to wszystko bazowało na newsletterach. Tu miałem shorta, Ale że kurs mocno trzymał, to go wyautowałem, wszedłem w longa, częściowo sobie tu powychodziłem. Wziąłem jeszcze raz longi, powychodziłem z nich, longi powychodziłem i w tym, na tej świecy tak naprawdę pojawił się jeden z trading roomów moich ulubionych, który zaczął wypychać, ale po trzy tam gdzieś osiemdziesiąt naprawdę mega kurs był gaszony, zresztą to widać było tu po tych wcześniejszych świecach, po tych cieniach, więc zacząłem ją shorcić na out na pierwszej reakcji, znowu podbicie do V WAP-a, out na reakcji, znowu podbicie do V WAP-a, out na reakcji, znowu podbicie, już taki backside i out, znowu jakieś podbicie i out. Generalnie dużo, może to, to się wydaje dużo tak zagrań, ale te zagrania były typowo pod takie pump roomy, gdzie, gdzie to można łatwy, w łatwy sposób wykorzystać. Tu podobnie, czyli też kolejny newsletter poszedł, wyjazd o pięćdziesiąt centów. Gdy widać już jest na taśmie bardzo dużo ukrytych zleceń lub dużo nowych sprzedających pojawiających się na offer, wejście w krótką, ustawienie zlecenia gdzieś na poziomie tego, gdzie wcześniej kurs wybija. Jak widzicie, kilka świeczek po to, żeby wzrosnąć, żeby jeden gruby market zgasił cały ruch. Tu bardzo podobna sytuacja do, do tego, co, co na tym W A F u wcześniej. Poszedł newsletter, przyszorciłem, kurs podbił znowu pod, yy, pod V WAP, dobrałem, to jakiś odlot mi wpadł, to go zabiłem. No i czekałem na wyjście w okolicach dwa siedemdziesiąt, czyli tego poprzedniego poziomu. Poszedł market i out. Czyli schematy, jak widzicie, yy, każde, które Wam pokazuję, są tak naprawdę identyczne, nie? Gram jakby swój schemat, który jest powtarzalny. Czasami jest ich mniej, takich zagrań czasami więcej. Kolejna spółka to samo. Wyjazd dwa czterdzieści na cztery osiemdziesiąt. Ja nie muszę trafić na samą górkę, tylko tam, gdzie widzę już jakąś przewagę. I tu zacząłem widzieć, że po cztery zaczęło się dużo odświeżać. Dołożyłem sobie nawet po gorszej cenie. Tu kolejne dołożenie, tu kolejne dołożenie i od poziomów trzy sześćdziesiąt, trzy czterdzieści, trzy trzydzieści, gdzieś trzy dwadzieścia powychodzone z tej pozycji. Więc schemat, <laughs> nazwijmy to, zachowany. No, tu nic jakiegoś szczególnie ciekawego. Tu podobne zagranie I B C D. Z dolar czterdzieści wyjazd pod dolar dziewięćdziesiąt. Tu od groma odświeżaczy po oferach. Wejście w pozycję krótką, średnia gdzieś tam powiedzmy osiemdziesiąt sześć i wyjście między dolar pięćdziesiąt pięć, dolar sześćdziesiąt pięć. Ona po sesji miała offeringa, spadła do dolara, no ale takich rzeczy człowiek gdzieś tam nie jest w stanie przewidzieć. Ante też kolejny przykład tutaj newslettera. Newsletter, newsletter poszedł w okolicach dolar pięćdziesiąt, wypchał kurs nieco ponad dolar osiemdziesiąt. Short z tych rejonów i out w okolicach dolar czterdzieści, tam nie wiem, pięć, pięćdziesiąt mniej więcej. Od razu na reakcji tej gaszącej. Czyli to jest taki przykład typowego pump and dumpa. P L M to jest znowu przykład wybicia spółki na takim FOMO na tanioszkach. Kurs gdzieś z czterdziestu centów paru wybił do sześćdziesięciu czterech. Nie było żadnego newsa. Pojawiło się dużo sprzedawców, zacząłem ją shorcić, no i tak naprawdę sobie z niej powychodziłem. I miałem gdzieś tam w sześćdziesięciu, sześćdziesięciu jeden średnią, od pięćdziesięciu sześciu, pięćdziesiąt dwa, gdzieś pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem po, po wychodzone, więc też fajne, fajna transakcja. No i to tyle mniej więcej z takich jakichś, powiedzmy, ciekawszych zagrań, które były w minionym tygodniu. Macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. I tyle. Udanego, udanego kolejnego tygodnia życzę. I do usłyszenia. Cześć.